Cześć! Witajcie w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj mamy 23 grudnia, dzień przed święt Wigilią. I dzisiaj odcinek świąteczny, bo będziemy budować bałwana z sianokiszonki u nas tam przed domem, przy ulicy. Właśnie coś mówię, tak nagram takiego świątecznego odcinka, bo teraz nie ma co nagrywać. To nagram coś takiego innego. Także dzisiaj odcinek świąteczny. Tutaj dzisiaj jestem z bratem, moim pomocnikiem. Budujemy tam, podpatrzyłem trochę w internecie. Już w tamtym roku mieliśmy, ale jakoś nie mogliśmy się złożyć do tego, to także w tym roku budujemy bałwana sianokiszonki. Mogą być trochę szyby brudne. Widzimy tam przed dom sobie. Trzy belki do góry, tu jest drugi bok, on jest taki, są belki zuchawe, jest sztywny, żeby się nie przewrócił, tak trzeba go zrobić. No i będziemy malować tam guziki sprayem i twarz też mamy czerwony i czarny spray i na boki jako ręce mamy jakieś patyki wbijemy. No. Że my już sezon zakończyliśmy i zobaczymy, jak ten bałwan nam wyjdzie. Tutaj pierwszy raz, ale myślę, że nie będzie źle. Ustawiamy go tak, żeby wszyscy ładnie widzieli. Jak są te kamienie tutaj leżą. Żeby nic nie walnąć, jest wolne. Tutaj go zawsze jak te kamienie są, musimy go wstawić. O, tak go postawimy tu. I no i po prostu tak, o, trzy belki w górę zrobimy. Mamy tam do guzików malowania takie kółko wycięte, żeby ładne wyszło okrągłe.
Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find out underneath the mistletoe and kiss by candlelight. Room is swaying.
Playing all the old songs we love to hear. All I wish every day is Christmas. What a nice way to spend the year. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find that girl underneath the mistletoe and kiss by candlelight. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Love and understanding. Merry Christmas, everyone. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Oh, snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas.
O, także jak widzicie, bałwan już gotowy. Tutaj z boku jeszcze mamy widły namalowane za słońce. Malowania tylko jest kawałek, bo tam musiałem pójść dwa razy, po szmatkę tutaj przetrzeć. I co chwilę były wycięcia, potem tam sam na górę wchodziłem. Także z tego miejsca chciałbym życzyć wszystkim oglądającym wesołych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku, aby był lepszy od tego, który mieliśmy, wysokich plonów i wszystkiego, co najlepsze dla Was życzy Agro Szymanów.
Także już dzięki za oglądanie w tym filmiku, taki ala świąteczny. I widzimy się w następnych filmach już prawdopodobnie po nowym roku lub jeszcze przed. Zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie się, cześć.